Proszę bardzo, kochanie, drzwi wstawione.
Chłopie, to jest wszystko porozwalane. Wszystko jest normalnie jak... Jak ty to żeś te drzwi montował? Chłopie, jak ty żeś się wkładał? Na chama pewnie, bo ty wszystko robisz na chama.
No nie mogłem inaczej, no bo przecież jak stare wyjąłem, wyrwałem, no to przecież żeby włożyć nowe, to musiałem cały tynk tutaj wokół skuć, nie? No bo przecież drzwi były wstawiane, jak budynek nie miał tynku, a później przyszli tynkarze i obtynkowali, no. Dlaczego nie rozumiesz, kobito?
Chłopie, ty już mi nie gadaj, że tak było, że tynkarze, ty na tynkarze mi nie zganiaj. Na pewno się dało zrobić tak, żeby było pięknie, a nie żeby wszystko było porozwalane. Chłopie, ty jedno robisz, a drugie rozwalasz, no.
Na pewno można było zrobić. Ty jesteś znawcą budowlanym, no. Zawsze jak ja coś zrobię, to marudzisz, kobito. Najpierw chcesz, żeby zrobić, a później marudzisz.
Ja już wykończona jestem z tobą, no. A dobrze, żeś przynajmniej zamontował, bo pamiętam, jak zamontowałeś kiedyś okno, to ja musiałam z drabiną na dwór wychodzić, żeby je otworzyć do mycia, bo klamka była odwrotnie. Chyba dla złodzieja wtedy zrobiłeś to.
O już przestań, tamto to były początki mojej przygody budowlanej, po prostu mi się pomyliło, no. I to było jedno okno i normalnie się zamykają, proszę bardzo, no. To trzeba było obrobić, no.
Chłopie, to ma być pięknie zrobione, to ma być cycuś glancuś, tak jak było, a nawet i lepiej. Bo ja się do ciebie nie odezwę. Ja rozumiem, że chciałam drzwi i tak dalej, ale nie żebyś mi demolkę z chałupy robił.
Tak. No. Ty jakbyś zamontowała, to by się tak drzwi wysuwne by były do góry, no. Do góry i na dół, no. Tak wspaniale byś zrobiła, że tu nic byś nie rozkuła, tylko byś tam chowała w ścianie.
Obraź się, obraź się. Ja tak pewnie, że jak ja bym zrobiła, bo jestem kobietą poszerzoną, jak ja bym zrobiła, to by było to pięknie. Ale zawsze proszę ciebie, bo nie chcę, żebyś się czuł smutny. A i zawsze... To.